osiemdziesiąt procent użytkowników chętniej kupuje, gdy treść e-sklepu jest w pełni dopasowana do ich języka i kultury. Ale lokalizacja to nie tylko tłumaczenie, to także S E O. Sprawdź, które elementy treści musisz zoptymalizować, by Twój zagraniczny e-sklep był widoczny i skuteczny. Nazywam się Agnieszka Haponik i zapraszam na kolejny odcinek kanału GOinternational, w którym skracamy polskim e-commerce'om drogę do ekspansji zagranicznej. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o kontencie, tym lokalnym oraz globalnym. A razem ze mną w studiu są Jakub Trybuła z Get Noticed Agency i Kamil Bąkowski z IdoSell.
Cześć. Cześć.
Kamil, może zacznę od Ciebie. Powiedz mi w ogóle, dlaczego się rozróżnia content lokalny i globalny? Czym one się różnią?
No to tak, może zacznijmy sobie od tego kontentu globalnego. Content globalny jest to, są to treści, które na naszej stronie internetowej czy w sklepie internetowym są po prostu uniwersalne i je z reguły możemy przetłumaczyć jeden do jednego. Mogą to być na przykład informacje o naszej firmie, czyli na przykład historia naszej marki, misja, wizja, coś, co tak naprawdę nie ma dużego ryzyka, że jeśli to, że to są jakieś specyficzne na przykład nazwy, tak jak w przypadku produktów, że trzeba na to zwrócić uwagę, więc to są raczej takie, czy na przykład to mogą być też informacje na temat wysyłki, gdzieś takie rzeczy, które po prostu tak, po prostu uniwersalne, dosłownie, dosłownie.
Takie uniwersalne treści, które dotyczą każdego rynku.
Natomiast jeśli chodzi o content lokalny, no to tutaj wchodzimy już w specyfikę chociażby samych nazw produktów, które na różnych rynkach mogą nazywać się po prostu różnie. Po angielsku może być na przykład men's trainers, a w Polsce może, są to po prostu trampki męskie, więc to zupełnie inne słowo, zupełnie inna intencja użytkownika, który będzie to wyszukiwał, więc musimy na to zwrócić uwagę i nie może to być po prostu tłumaczenie maszynowe, automatyczne, tylko musimy jakby je zweryfikować i sprawdzić, czy faktycznie w danym kraju ludzie będą szukali pod taką daną frazą tego danego wyrażenia. Dodatkowo mogą być słowa, które po prostu automatycznie przetłumaczone mogą oznaczać zupełnie co innego i w kontekście może, może wyjść po prostu to niefajnie w najgorszym wypadku, ale również ktoś, kto jest z danego kraju i wejdzie do naszego sklepu, może od razu zobaczyć, że to jest tłumaczenie, które wygląda no niekoniecznie dobrze, że to jest automatyczne i może pomyśleć, że nasz sklep przez to jest mm, jakiś skamowy, jest po prostu e, fałszywy i nie dokonać w nim zakupu, ponieważ nie wzbudzi jego zaufania.
Jeszcze pociągnę Cię za język, ponieważ w świecie cross-borderowym bardzo popularne jest sformułowanie transkreacja. I powiedz mi proszę, co to takiego jest?
Transkreacja no to właśnie jest tak w zasadzie ten styl tego tłumaczenia, czyli nie tłumaczymy właśnie tych treści jeden do jednego, tylko właśnie zwracamy uwagę na takie szczegóły, czyli nie wiem, na przykład mamy nazwę przycisku kup teraz, no i wiemy, że na przykład za granicą w angielskich serwisach będzie to po prostu buy now. I jakby w większości serwisów będzie to po prostu wyglądało tak samo na, w danym rynku, więc raczej to są takie właśnie drob, drobnostki, które po prostu mają znaczenie. I tutaj w przypadku danego rynku trzeba właśnie na nie zwrócić uwagę. Czy właśnie tak jak wcześniej wspomniane przeze mnie nazwy tych produktów, które w różnych krajach mogą nazywać się zupełnie inaczej.
Kuba, do tego tematu transkreacji można podejść w trojaki sposób tak naprawdę. Powiedz mi proszę, jakie to są te trzy sposoby?
Jeśli chodzi o transkreację i S E O, to tak naprawdę mamy tutaj kilka różnych możliwości. Pierwszą z nich jest to, żeby działać po prostu na wytycznych, które są przygotowywane do tekstów. Tutaj oczywiście mamy różne rodzaje wytycznych, bo chociażby są to najważniejsze z punktu widzenia S E O opisy kategorii i opisy, wpisy blogowe tak naprawdę. Wpisy blogowe, ponieważ generują nam dosyć dużo ruchu i budują eksperckość. Znowu opisy kategorii, ponieważ one sprzedają. Te opisy produktów są troszkę mniej istotne, chociaż to zależy też od różnego produktu. I tutaj jeśli chodzi o transkreację, możemy działać właśnie na trzy sposoby. Pierwszy to jest bazowanie na wytycznych, które zostały przygotowane, na takich uniwersalnych w zasadzie wytycznych, które zostały przygotowane powiedzmy do języka polskiego, no i przetłumaczymy sobie te teksty właśnie w taki sposób na bazie tych wytycznych. Drugi sposób to jest właśnie taka lepsza personalizacja, czyli mamy tą bazę pierwszą uniwersalną polską, ale dodatkowo przeprowadzamy keyword research, żeby właśnie przesłać te teksty do copywritera, który napisze te teksty od nowa na bazie naszych polskich tekstów, czyli zachowa powiedzmy tą strukturę nagłówków lub nasyci je o te frazy, które my tak znajdziemy podczas keyword researchu. No i ostatni sposób na transkreację, no to moim zdaniem właśnie ten najgorszy, czyli właśnie automatyczne tworzenie wytycznych, w zasadzie nie wytycznych, tylko tekstów, tłumaczenie to, tego wszystkiego jeden do jeden. I na co warto tutaj zwrócić uwagę ogólnie, jeśli chodzi o transkreację, to żeby, z tego, żeby korzystać na przykład z copywriterów, którzy są native'ami i przykładowo możemy stworzyć, poprosić tekst albo znaleźć jakiegoś copywritera, który stworzy nam tekst w języku portugalskim, ale nie zweryfikujemy tego, że mieszka w Brazylii i napisze nam ten tekst właśnie portugalskim, brazylijskim. My chcemy to opublikować na stronie portugalskiej w Europie. No i ten tekst będzie trochę inny i nie będzie już tak dobrze dostosowany do użytkownika tylko jak europejskiego, jak właśnie do brazylijskiego.
Wybór native'a jest zdecydowanie kluczową rzeczą, żeby właśnie nie było tych nieporozumień, o których tutaj wspomniałeś, Kuba. Natomiast też wiele e-sklepów stoi przed takim dylematem, co wybrać i które treści przetłumaczyć właśnie u native'a, bo są kluczowe, a które treści, no, że tak powiem, więcej błędów wybaczają i można się pokusić o tłumaczenie automatyczne. No więc może, Kamil, ciebie bym zapytała o właśnie tą drugą kwestię, czyli co według ciebie można przetłumaczyć wewnętrznie bez takiego dużego skupienia?
No właśnie, no bo my mamy te tłumaczenia automatyczne e, i tak w zasadzie nie możemy ich też tak źle traktować. Na zasadzie po coś one powstały, czemuś one służą i one naprawdę są przydatne i mogą o wiele przyspieszyć proces wychodzenia na nowe rynki i one sprawdzą się świetnie na przykład w takim fundamencie sklepu internetowego, czyli właśnie, tak jak też wspominałem na samym początku, tłumaczenie takich mm, uniwersalnych aspektów związanych z tożsamością po prostu naszej marki, z takimi rzeczami, które są po prostu uniwersalne i, i które po prostu nas dokładnie opisują jako naszą firmę, sposób działalności, czy na przykład dane, jeśli chodzi o dostawę. Oczywiście o ile ona się nie różni na, na różnych rynkach i trzeba będzie coś po prostu zmodyfikować. Natomiast są to też dodatkowo wszystkie aspekty związane z parametrami technicznymi, bo one się nie zmieniają. Jeśli mamy jakiś produkt i on ma jakąś specyfikację techniczną, jakieś składy, no to one tak w zasadzie we wszystkich językach będą takie same. To tutaj nie ma tutaj takiego ryzyka, że możemy coś zrobić raczej źle. Wiadomo, jeśli to jest jakiś bardzo specyficzny produkt, warto na to jeszcze zerknąć i, i, i gdzieś to jeszcze po prostu sprawdzić. Natomiast y, możemy śmiało tutaj z tym automatycznym tłumaczeniem e, próbować i to robić, a po prostu ten zawsze double check jest wskazany. Myślę, że dla każdego rodzaju treści, żeby po prostu sprawdzić, czy merytorycznie coś ma sens, albo czy dany produkt, właśnie skład produktu na przykład gdzieś e, może inaczej się po prostu nazywa na danym rynku i, i na to zwrócić uwagę.
A Kuba, a co według ciebie powinno koniecznie trafić do profesjonalnego tłumacza?
Jak dla mnie z punktu widzenia S E O najważniejsze są opisy kategorii i wpisy blogowe. To jest jakby nasza baza, na której my pracujemy, jeśli chodzi o S E O i z tych miejsc pozyskujemy najwięcej ruchu i zarówno jeśli są to strony kategorii, podkategorii, czyli chociażby frazy z długiego ogona, to one tutaj powinny być, mogą być zautomatyzowane oczywiście, ale również powinny być sprawdzone, chociażby właśnie za pomocą native'a, żeby sprawdził, czy są odpowiednie słowa kluczowe, czy ten tekst ma sens, ewentualnie żeby coś przerobił. No i też, co warto pamiętać, dużo tych tłumaczeń opiera się chociażby teraz na sztucznej inteligencji, więc fajnie byłoby trochę nadać ludzkiego sznytu tym tekstom i zarówno są to opisy kategorii i teksty blogowe. W tekstach blogowych to już szczególnie, bo już budujemy całą relację z klientem, prowadzimy go niejako przez ścieżkę zakupową. Jest to też pierwszy element styku często klienta z naszą stroną internetową, więc tutaj warto byłoby dostosować się jednak do tych treści blogowych, ale też mamy chociażby teksty na blogu marketingowe, takie typowo informacja o jakiejś promocji lub występ na jakichś wydarzeniach, to wydaje mi się, że takie teksty można byłoby tłumaczyć już automatycznie. Te teksty też nie pojawiają się z reguły zbyt często, więc automatyzacja treści, tłumaczenia treści w tym przypadku miałaby jak najbardziej sens.
Kuba, tutaj wspomniałeś o blogu, natomiast ja bym chciała dopytać w sumie Kamila, powiedz mi proszę, jak to jest z tym blogiem? Czy mając różne wersje językowe, możemy tworzyć jednego bloga i później tego bloga tłumaczyć, czy raczej powinniśmy indywidualnie podchodzić do każdego rynku i te blogi powinny też być inne na wszystkich rynkach?
Oczywiście my możemy przetłumaczyć bloga jeden do jednego, ale to jest jakby droga na skróty. I jeśli chcemy bardzo szybko postawić sklep, możemy coś takiego zrobić, ale mimo wszystko warto jednak tego czasu poświęcić troszkę więcej i przygotować osobne wersje językowe dla, dla każdego po prostu kraju. Chociażby ze względu na, na to, że właśnie kwestie związane z S E O i z pozycjonowaniem będzie to po prostu miało o wiele korzystniejszy wpływ. Ale druga sprawa jest taka, że będziemy też w stanie właśnie dostosować chociażby zdjęcia na przykład często do lokalnego rynku, które w tych wpisach używamy, ale również tone of voice, bo tutaj różnego rodzaju po prostu komunikaty mogą być stosowane właśnie do odbiorców na, w różnych regionach, czy też gdzieś lekko zmodyfikować te wpisy. Natomiast jeśli chodzi o sam zamysł, no to jak najbardziej taką rekomendowaną przeze mnie opcją jest to, żeby każdy wpis był na blogu dla obec-, dla, na osobnej wersji bloga dla, dla każdego po prostu kraju. Jeśli musimy to robić szybko, no to już zróbmy to po prostu najlepiej właśnie na osobnych wersjach, przetłumaczmy jeden do jednego automatycznie na sam początek, a gdzieś w trakcie po prostu zwracajmy uwagę na szczegóły, na dostosowywanie tych komunikatów i, i w takim kierunku raczej bym tutaj to widział.
To ja może dodam jeszcze odnośnie bloga na wersjach językowych, w jaki sposób w ogóle warto podejść do tworzenia treści na blogu, ponieważ w tym momencie, jeśli chodzi o tworzenie wpisów, najważniejsze jest przekazywanie wiedzy i budowanie wizerunku ekspertka, eksperta. To również dobrze działa nie tylko na wyszukiwarki, ale też na użytkowników, więc jeśli my będziemy ekspertem w danej dziedzinie, no to często będzie to wynagrodzone w postaci wyższych pozycji lub po prostu budowania widoczności. Więc mamy też pewne treści, które są na tyle uniwersalne we wszystkich językach, bo powiedzmy mamy nie wiem, jakiś content związany z wózkami dla dzieci, no to jeśli chodzi o dodatki do wózków dziecięcych, które będziemy opisywać, albo o tym, jak, nie wiem, wychodzić z dzieckiem na spacer lub coś tego typu, no to one będą na tyle uniwersalne dla każdego kraju, że można użyć tych samych wpisów blogowych, przetłumaczyć je, nasycić frazami z danego języka i tutaj to, co powiedział Kamil właśnie wcześniej, czyli dodać te komunikaty dostosowane do danego języka, no tworzą nam tak naprawdę najlepsze rozwiązanie, które wykorzystuje już po części to, co napisaliśmy, więc jest to po prostu dla nas tańsze.
No ale tak samo jakby ja osobiście się spotkałam w branży na przykład kosmetycznej, e, tak, no bo lakiery hybrydowe na niektórych rynkach są mega popularne i rozpoznawalne, a niektórych tak naprawdę w ogóle nie są znane. E, no i w takiej sytuacji, jeśli chcemy pisać bloga i naszym produktem jest owy lakier hybrydowy, no to nie możemy tak samo komunikować się z ludźmi, którzy znają je bardzo dobrze, versus z ludźmi, którzy tak naprawdę nie wiedzą, co to jest ten lakier hybrydowy, do czego on służy. Więc powielanie tych samych wpisów byłoby też taką pomyłką czysto kontentową, tak? Czysto taką, no, jakby wiedzową, tak? No bo tak naprawdę taki, jak zaczniemy wchodzić w szczegóły, no to dla takiego użytkownika, który nie wie, co to jest, nic taki temat nie da.
Mhm. Tak, ale to jest jedna wersja, a druga wersja jest taka, że możemy wykorzystać na przykład wiedzę z rynków, które już są bardziej rozwinięte w danym temacie i wykorzystać te tematy do budowania właśnie widoczności e, chociażby w innych rynkach. W związku z tym ta, taka,
I
Tak,
sy, sy,
świadomości tego produktu po
oczywiście.
tak, taka
prostu.
Tak.
synergia działań między rynkami.
Ale wtedy ta kolejność jakby tych komunikatów powinna być troszeczkę inna. Najpierw wprowadzenie, a później rozwijanie, tak, tej, tej treści.
Tak, tak, ale to już... Tak, ale
No dobrze, no a w takim razie, skoro tych, tego kontentu trzeba tak dużo tworzyć, tak, on powinien być różnorodny w zależności od blogu, to gdzie szukać tematów na te kontenty? Kuba.
to tak naprawdę mm, można wykorzystać blogi konkurencji chociażby, czyli przekraulować serwisy konkurencyjne i zobaczyć, na jakie tematy oni piszą. Mamy dostępne narzędzia typu Senuto, Ahrefs, Semstorm, gdzie możemy sprawdzić właśnie, jakie wpisy blogowe generują mniej więcej ile ruchu. Oprócz tego możemy sprawdzić wolumeny wyszukiwania danych fraz, które są, wokół których będzie dany temat blogowy. No i również możemy wykorzystać te same narzędzia chociażby do tego, aby po prostu ręcznie zrobić taki keyword research na temat, na, na wybrany przez nas temat. Senuto przykładowo w bazie słów kluczowych ma możliwość przeglądania różnych pytań na przykład użytkowników. No i tutaj jest to świetne tak naprawdę do wykorzystania pod kątem tworzenia wpisów poradnikowych. Do tego są też narzędzia właśnie Senuto ma chociażby ten moduł do tworzenia content planów.
Więc naprawdę jest dosyć sporo takich możliwości, ale najlepiej jest właśnie przejrzeć konkurencję, dorzucić do tego taką ręczną weryfikację, oprócz tego przejść przez bazę słów kluczowych, czy to w Senuto, czy, czy w Ahrefsie. No niestety jest to żmudne, ale daje najlepsze efekty. No i oczywiście można też wykorzystać narzędzia do sztucznej inteligencji, jednak należy pamiętać, że one nie mają dostępu do informacji na temat średniej miesięcznej wyszukiwania liczby słów kluczowych, więc te tematy są jakieś, no można powiedzieć, że ograniczone albo mogą nie mieć po prostu zapytań, jednakże czasami warto nawet wykorzystać taki temat, który ma mniej zapytań, ponieważ on może nam fajnie uzupełnić wiedzę na blogu, a to też może się przełożyć pozytywnie na całą stronę internetową tak naprawdę.
W twojej wypowiedzi już zacząłeś poruszać ten temat, o który chcę teraz zapytać, mianowicie narzędzia i takie dobre praktyki związane z contentem. No więc ciebie może, Kamil, w pierwszej kolejności zapytam, jakie narzędzia i takie dobre praktyki ty ze swojej strony byś naszym widzom polecił?
Kuba tutaj wspominał o takich narzędziach, które są powiedzmy automatyczne, no działają jakby, są po prostu programami, a ja może przejdę troszeczkę do takiego bardziej manualnego działania i stworzenia sobie na początku takiej powiedzmy matrycy tego, co my na stronie będziemy mieć lokalne, a co globalne przy wychodzeniu i po prostu zwizualizowaniu sobie tego, zaplanowaniu po prostu gdzieś na przykład w Excelu, w jakiejś tabeli tego, jak, jak dzielimy nasz content, co my mamy w ogóle w obecnej wersji serwisu, e, na przykład na rynek polski, jakie to są treści e, i jakie możemy po prostu sklasyfikować. I to jako e, ta pierwsza rzecz. I ewentualnie też my jesteśmy na tym etapie w stanie wyłapać jakieś braki, czegoś, czego nie mamy, a co warto byłoby uzupełnić i właśnie zrobić po prostu sobie taki research w kontekście innych rynków, na co na przykład zwracają uwagę odbiorcy na danym rynku i co my koniecznie powinniśmy tutaj, wychodząc na taki rynek, mieć, jakie, jakiego typu informacje. Więc to jest taka pierwsza wskazówka ode mnie, bardziej manualna.
Więc można to podsumować też tak, że warto łączyć te działania automatyczne, o których ty mówiłeś, Kuba, z tymi działaniami powiedzmy bardziej miękkimi, e, manualnymi, tak, o których mówiłeś ty, Kamil.
Manualnymi.
Więc bardzo wam dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że temat kontentu zgłębiliśmy. Na pewno jeszcze będziemy do niego wracać w kolejnych odcinkach, zatem pamiętajcie, by nas śledzić i subskrybować kanał. Zapraszamy.